Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Czyli widzę, że nie wszyscy rozpoczęli dzień od wody. Dlaczego? Brak świadomości, tak? Pani Maria tutaj mówiła o, o chorobach cywilizacyjnych. Dużo z nich wynika z kiepskiej diety, z niedoboru składników odżywczych. No i lekarze, dietetycy, makrobiotycy szukają sposobu na to, żeby się dobrze odżywiać, ale jeżeli tak popatrzymy na człowieka, to okazuje się, że jedzenie stanowi trzydzieści procent naszego ciała, a resztę to woda. I w takim procencie, w jakim jesteśmy zbudowani z wody, możemy też poprawić stan swojego zdrowia. Tak prosty sposób. Często nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Yy, Mój przedmówca tutaj powiedział, że nie każda woda. Czy każda woda jest dobra? Nie. Czy nasze komórki żyjące w naszym organizmie żyją w takiej wodzie, jak mamy w kranie czy w butelkach? Też nie. Ale dzisiaj nie będzie o tym. Jeżeli ktoś by się chciał dowiedzieć, jakiej wody potrzebują nasze komórki, to na poprzednich wykładach tam było mówione. A dzisiaj, ze względu na to, że całe spotkanie poświęcone jest chorobom cywilizacyjnym, to zobaczymy, czy woda ma tak samo jakiś wpływ na to, czy te choroby cywilizacyjne u nas są, albo ich nie ma. Jak Państwo myślicie? Duży wpływ ma woda na to? Na te choroby? Dawniej nie było problemu, bo nie było dużo zanieczyszczeń, czyli cywilizacja nie była zbytnio rozwinięta. Jedyne problemy to było to, co rano ludzie musieli wyrzucić po nocy. Tak, najczęściej to szło do rynsztoka, tam było tylko jeden warunek, trzeba powiedzieć, uwaga, będzie leciało, żeby tam ktoś nie podszedł, tak? No i, i sprawa była załatwiona. I nie było problemu z chemią, z tymi wszystkimi wynalazkami, które teraz mamy, bo po prostu ich nie było. Problem był tylko wtedy, że jeżeli przyszły na przykład duże ulewy, deszcze i to się wszystko gdzieś zaczęło, powodzie zaczęły tak roz, rozprzestrzeniać, dostawało się to do wody pitnej i zaczynały się epidemie. Cholera, hiszpanka, dur brzuszny. Ludzie nie wiedzieli, co to, czy to jakaś kara Boża, czy coś, a to często się okazywało, że po prostu te fekalia, to wszystko się dostawało do wód, do studzien, do, do wód gruntowych, no i wtedy jeszcze nie wiedzieli, że są bakterie. Później jak odkryto bakterie, to się okazało, że można sobie z nimi poradzić poprzez chlor. No i, i epidemie, można powiedzieć, troszeczkę się wyciszyły, ale wywołaliśmy następne epidemie, o czym będzie za chwileczkę. Problem jest jaki, że dzisiaj wyprodukowaliśmy już miliony różnych związków chemicznych i każdego dnia powstają setki tych związków codziennie. Także z roku na rok tych związków chemicznych przebywa i tym wszystkim jesteśmy niestety faszerowani. Hipokrates powiedział, że większość problemów ze zdrowiem naszym wynika z tego, że jesteśmy zatoksycznieni. On wtedy to powiedział, kiedy nie było tego jeszcze. Czyli sam proces przemiany materii już organizm jak nie wyrzucał tych toksyn, to już był problem. A jeżeli my teraz dostarczamy tyle rzeczy, a dostarczamy zewsząd, bo tak naprawdę zewsząd ta chemia nas otacza, yy, żywienie, tak?
Jak jest produkowane teraz żywienie? W jaki sposób? Pomidor czy ogórek rośnie na kostce wełny mineralnej, tam jest woda i nawóz, woda i nawóz, woda i nawóz, pomidor, ogórek. Tak? No i jedzmy warzywa i owoce. Owoce jak? Integrowana produkcja, czyli pod kontrolą, tak, jak gdyby ekologiczna, może być czternaście razy pryskana, nie więcej. czternaście razy integrowana, a jak jest nieintegrowana? Niekontrolowana, to co się dzieje? Nie urośnie. No i teraz wiadomo, ziemia wyjałowiona, więc nawozy, gnojowice różnego rodzaju, a, a zwierzęta chowane na antybiotykach, na hormonach, to wszystko wraca później w pole, a to wszystko później gdzie trafi? Na stół. Do wody. Okazuje się, że tak samo ta cywilizacja, choroby cywilizacyjne, czyli cywilizacja pozwala nam lepiej żyć, fajniej, wygodniej, mamy światło, mamy różne wynalazki, ale to też niestety wszystko kosztem czegoś. Każdy kij ma dwa końce. Jeżeli chcemy fajnie, wygodnie żyć, to musimy mieć świadomość tego, że niestety będzie to nas kosztowało trochę, choćby nawet zanieczyszczenie powietrza. Ciekawostką jest to, że wszystko to, co człowiek wyprodukował, wszystkie związki chemiczne, one wcześniej czy później trafią do wody. Znacie Państwo dwie, może trzy substancje takie, które się rozpuszczają w wodzie, a które wcześniej czy później do wody nie trafią? Opryski, nawozy, detergenty, tam krety, acze, ludwiki, domestosy, antykoncepcja, hormony, sterydy, antydepresanty. Czy któryś z tych związków wcześniej czy później nie, nie trafi do wody w przyrodzie? Wszystko. I my sobie nie zdajemy sprawy z tego, że my to wszystko później mamy w herbacie, w kawie, w zupie, w wodzie do picia. Dziecku robimy kaszkę na hormonach, na sterydach, na antykoncepcji, bo wszystko wcześniej czy później trafia do wody. Nie ma innej możliwości. Z, z wieloma ludźmi rozmawiam, do tej pory nikt nie znalazł substancji takiej, która się rozpuszcza w wodzie, a która wcześniej czy później do wody w przyrodzie nie trafi. A jak jest w przyrodzie, to co się dzieje? To jest problem, bo jakość tej wody niestety jest dość mocno zagrożona wtedy. dwadzieścia procent sprzedawanych w Polsce olejów silnikowych wraca w recyklingu do rafinerii, a jeden litr oleju takiego przepalonego wylany w przyrodę to niszczy sto tysięcy litrów wody. I okazuje się, że polskie normy dopuszczają w wodzie pitnej plamy oleju, żeby były niewidoczne w szklanym naczyniu. O normach za chwileczkę tam jeszcze będzie. Wszystko tam trafia. I, i, i to, co w rolnictwie, i to, co w przemyśle, pestycydy, metale ciężkie. Nie wiem, czy Państwo wiecie, spalamy węgiel, wydziela się rtęć z dymem, tak? I gdzie to później się znajdzie? Spadnie z deszczem i jest, jest, jest w wodzie. A wszystkie metale ciężkie, ołów, aluminium, rtęć, to są neurotoksyny, one niszczą system nerwowy. Omegi potrzeba dużo, żeby to później odbudować te otoczki mielinowe, ale najpierw trzeba wyrzucić te metale ciężkie, żeby one nie rozwalały tych otoczek mielinowych. I o tym będzie o dwunastej trzydzieści jeden ze sposobów, jak wyrzucić metale ciężkie. Woda, która się nadaje do picia, powinna być pobierana z wód pierwszej klasy, tak? Czyli taka, która, gdzie, gdzie nie ma tam tych zanieczyszczeń. W dwa tysiące czwartym roku niestety było tych wód tylko dwa procent. osiem procent to są takie wody, gdzie tam jest do hodowli, do celów rekreacyjnych można. Trzecia klasa to już tylko do przemysłu, a większość wód niestety w dwa tysiące czwartym roku były pozaklasowymi. Z jakiej wod-, z jakich rzek, z jakiej klasy rzek pobierana jest woda do picia? Jak Państwo myślicie?
Praktycznie wszystko już jest pozaklasowe. I z wód, które się nie nadają do niczego, robione są wody do picia. Wygląda to tak, że wszystkie związki chemiczne, które człowiek sobie wyprodukował, nieważne, czy to przemysł, czy rolnictwo, czy jakieś komunalne, może nie wszystko, ale większość tego trafia do rzek. Miasta nie są w stanie naciągnąć wodę ze studni, więc biorą wodę z rzeki. Czyli wszystkie ścieki do rzeki, a my później z tych ścieków robimy wodę do picia. Tak? Wygląda to w taki sposób, że płynie sobie rzeczka, tak? Ta, ta woda w rzece, w rzece jest dość brudna, bo tam turbulencje, więc spuszcza się na takie jeziorka albo takie stawy sedymentacyjne, żeby te grubsze rzeczy opadły, te iły, piaski, muły, żeby to się tam troszeczkę wyciszyło. Później, żeby te drobinki, które tu jeszcze pływają w koagulacji, żeby je wyłapać, to dosypywany jest do wody siarczan żelazowo-aluminiowy. Aluminium, jedna z głównych przyczyn Alzheimera. Jedna z chorób cywilizacyjnych. Tak? I to już nam fundują tutaj po to, żeby te drobinki złapać w takie większe, większą całość i ta większa całość zatrzyma się tutaj na tych filtrach mechanicznych, czyli na piaskach. Jak Państwo myślicie, gdzie, na którym etapie tutaj zatrzymywane są opryski, nawozy, detergenty, leki, antykoncepcja, hormony, sterydy? Na żadnym. Wszystko dalej płynie. Mechaniczne rzeczy się zatrzymają, czyli woda jest przezroczysta, ale chemicznie, jak coś woda w sobie rozpuści, po prostu ze sobą niesie. I nigdzie na żadnym etapie nie jest to zatrzymywane. No i mogą być jeszcze fekalia, tak, czyli wiadomo, rolnictwo, tak, szamba, jeszcze nie wszystkie idą tam, gdzie mają iść, więc do wody trafiają różne rzeczy, więc żeby nie było tak jak dawniej epidemii, to co robią? Dają chlor, żeby zabić bakterie, żeby nie było epidemii. I teraz jeżeli chlor zabija te złe bakterie, które są w wodzie, to co robi z dobrymi w układzie pokarmowym? A wiecie Państwo, że z, tego, z tych wszystkich dobroci, które my tu, o których tutaj jest mowa, to co my jemy, nasze jelita niczego nie trawią? Jedzenie, które jemy, my tego nie trawimy, nie my to trawimy. To wszystko trawią bakterie. Jeżeli są. A jeżeli my codziennie pijemy wodę chlorowaną, to w jakim one są stanie? Dysbakterioza, nie ma trawienia, nie ma przyswajania. Co z tego, że jemy? Produkujemy tylko drogi nawóz. Jak, jak, się, jak się to nie przyswoi, tak? No i jest problem, bo teraz problem jest jeszcze taki, jeżeli chodzi o choroby cywilizacyjne, że te wszystkie związki chemiczne, które przechodzą przez, przez te wszystkie filtry tutaj w stacjach uzdatniania wody, one się łączą z chlorem i powstaje co najmniej sześć związków rakotwórczych. Czy rak to jest choroba cywilizacyjna? Masę problemów, właśnie jeżeli chodzi o nowotwory, wywołują właśnie chemia, która w nas jest. Rak pęcherza, no bo jak tam w pęcherzu tyle chemii siedzi, rak żołądka, rak wątroby, to wątroba musi przerobić całą tą chemię, żeby, nas, żeby się organizm od razu nie zatruł. Wątroba nas broni przed tym, tak? Także no, zanieczyszczenia, które są w wodzie, w bardzo dużym stopniu wpływają na tym, co się w naszym zdrowiu będzie działo. I tutaj właśnie chodzi o to, że chlorem opanowaliśmy epidemię, te, które dawniej były, ale, bo one były szybko występowały, od razu, tak? Była epidemia i było wiadomo, że coś się dzieje. Ale jeżeli opanowaliśmy tamte epidemie, to niestety wywołaliśmy następne, czyli właśnie nowotwory. Tylko na te trzeba poczekać trochę dłużej. Mało kto kojarzy właśnie ten fakt, że to może być tym spowodowane.
Ministerstwo Zdrowia wszędzie mówi, jaka woda powinna być do picia. Tak? Już nigdzie nie ma, że woda do picia musi być czysta, tylko powinna być. Dlaczego powinna? No bo już nigdzie nie ma czystej wody w przyrodzie. Jeżeli na przykład są tam y, organizmy wodne niewidoczne gołym okiem, mogą być plamy oleju niewidoczne gołym okiem, mogą być zapachy akceptowalne, mogą być zawiesina niewidoczna, może być. Dlaczego? No bo nie ma możliwości na masową skalę oczyścić tej wody, więc żeby można było tą wodę sprzedawać, to po prostu dopuszczają pewne rzeczy. Tak to wygląda. Wody studzienne niestety, ktoś mówi, ja mam swoją studnię. Już w latach dziewięćdziesiątych Sanepid robił badania, dziewięćdziesiąt procent tych wód się nie nadało do picia tak samo. Bo to wszystko... Proszę? Głębinowe, dopiero dwa kilometry pod ziemią jest czysta woda. Do... Tak, to, to, to jest, ja to jeszcze pokażę dalej. Może mineralne, tak, bo one są też ściągnięte z dużej głębokości. Ale okazuje się, że jeżeli człowiek się nauczył wiercić takie dziury nawet na kilometr i wy-, zaczął tą wodę wypompowywać, wysysać, jeżeli tu jest wysysane, to tu nie może zostać próżnia. To tu jest zasysane. To trwa oczywiście ileś lat, ale przez warstwy ziemi ta woda się mechanicznie oczyści, czy jest przezroczysta, klarowna, ale chemicznie już nie. I, i dlatego już w dziewięćdziesiątym dziewięćdziesiątym siódmym roku musiały być zmienione normy na wody pitne, w dwutysięcznym na wody kranowe. Wycinek, niewielki wycinek z tabeli, tam jest tego dużo, co jest dopuszczane i w jakich ilościach. Tak? Czyli widzimy, że i arsen, cyjank, chrom, aluminium, kad, ołów, rtęć, D D T. D D T znacie Państwo? Co to? Na stonkę dawniej sypano. trzydzieści lat temu, dwadzieścia lat temu wycofano, bo się okazało, że bardzo mocno rakotwórczy. I na przykład w wodach, w wodach powierzchniowych nie ma, ale w wodach mineralnych jest dopuszczane, bo to sobie po prostu schodzi pomału, tak? A dwadzieścia lat nieużywane. A, a ministerstwo dopuszcza to w wodach mineralnych. On się rozkłada, ten związek jeszcze na dwa inne, zaraz tam pokażę jeszcze, jak to wygląda. Więc co? Z kranu nie? Butelkowane? Nie? Dlaczego pety, te, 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 te plastik, dlaczego to nie zgniata przy pęk-, nie, nie pęka przy zgniataniu? Tam jest ołów, bisfenol, polichlorki, specjalne substancje, które powodują elastyczność tych butelek. Yy, ołów to wiemy, co robi, tak? Zresztą zaraz tam jeszcze pokażę. A bisfenol co to jest? Fito, no to, to jest takie, można powiedzieć, w budowie chemicznej jest on prawie identyczny jak estrogen, hormon kobiecy. I organizm dostając tę substancję, a woda jest najlepszym rozpuszczalnikiem, jeżeli postoi w różnych temperaturach, zwłaszcza na cieple, ten plastik przenika, ta substancja, która jest, z których plastik jest zbudowany, przenika do wody. Mikrocząsteczki plastiku pijemy. Za miesiąc, jak ktoś dużo tego pije, to może wypić nawet tyle, co karta kredytowa. Taką ilość plastiku się wypija w małych cząsteczkach cały czas. Dlaczego ta woda się nie psuje?
Jak stoi dwa lata na półce. Weźmy normalnie wodę gdzieś z rzeki, połóżmy na parapecie, za dwa tygodnie już będzie zielona, tam jest życie. A tu trzeba to życie jakoś zabić, żeby tam się nic nie rozwijało. Czym? Chlor, fluor, brom, wszystkie związki praktycznie rakotwórcze. Żeby się nie psuło, żeby można było tym handlować, tak? A butelka plastikowa jeszcze co ma to do siebie? Ten bisfenol w budowie chemicznej, który jest podobny do estrogenu, kobiet, u kobiet, jeżeli jest go za dużo, to znowu nowotwory, za dużo tego, tej substancji. A panowie, którzy sobie popijają związek, który organizm odczytuje jako estrogen, a facet ma mieć testosteron, bo to cytuję o męskości, a ma coraz więcej substancji, które jest kobiecą. Czyli co się dzieje z, z panami teraz? Tak? Rajtuski sobie ubierają, tam gendery się jakieś tworzą. Czy to nie jest przyczyna czasami? Może troszkę, może troszkę, ale jeżeli popatrzymy, jak działa bisfenol w organizmie na tym, to, to też wiadomo, że to jest inny jeszcze tam wpływ, ale czy to się nie przyczynia? Woreczek foliowy, mokra wędlinka i leży to w woreczku w lodówce dwa dni, tam też jest bisfenol. Te substancje przenikają do naszego organizmu z jedzeniem. Także problem jest dość duży. Okazuje się na przykład mikro, yy, yy, każdy mikrogram ołowiu u dziecka w wieku dwóch lat to niższe o sześć punktów iloraz inteligencji u, u dzieci w wieku dziesięciu lat. Metale ciężkie to neurotoksyny, tak? A w butelkach plastikowych ten ołów tam jest. Dziecko, żeby urosło dwa centymetry, powinno przejść przez niego w tym czasie pięćset szklanek wody. Jakiej? Z czym? Główne zadanie wody to jest oczyszczanie organizmu z toksyn. Jeżeli woda nas teraz zanieczyszcza, to czym się oczyścić? Jest problem, tak? osiemdziesiąt procent toksyn rozpuszcza się w wodzie i z wodą jest wyprowadzane. Maria tu wspominała o chorobach cywilizacyjnych, że jedne z głównych to problemy krążeniowe, tak? Czyli wylewy, zawały i nowotwory. To są takie główne, główne te, te choroby cywilizacyjne. <clears throat> Jeżeli pijemy wodę, która jest wysoko mineralizowana, to co się dzieje? Z czego się bierze kamień w rurach? Nadmiar wapnia i tlenków potasu. Wysoko mineralizowane wody powodują właśnie twarda woda, to, to jest wapń, tak? Który jest w wodzie. Jak go jest za dużo, to nie jest dobrze. Jeżeli tak się dzieje w rurach, to w nerkach się nie będzie tak działo? Z czego się bierze piasek, kamienie w nerkach? Właśnie z tego, z nadmiernej ilości wapnia. Jeżeli na przykład mamy kiepską dietę, bo to, to jest tętnica, tak? Ona jest, ona jest pewnej grubości, ona musi być elastyczna, bo ona tam cały czas ciśnienie pracuje. Jeżeli się dobrze odżywiamy, to te komórki mają się z czego budować, tętnica jest gruba, jest ok. Jeżeli mamy kiepską dietę, te tętnice robią się słabe, kruch, kruszeją, bo są cienkie. I teraz, żeby nie nastąpił wylew, tak? Bo jak, jak jest słabe, a ciśnienie jest, to mogą pęknąć i będzie wylew. Więc jeżeli gdzieś jakieś rozszczelnienie się robi, to mózg dostaje sygnał i mówi: wątroba, produkujemy cholesterol, trzeba to zatkać tutaj, żeby nie było wylewu. Jeżeli w ten cholesterol wejdzie wapń, który jest w wodzie, robi się miażdżyca. Jedna z chorób cywilizacyjnych. Tak? Czyli żeby nie było miażdżycy, to starać się nie pić twardej wody i dbać o to, żeby miały się z czego budować komórki, żeby tam nie było problemów, jeżeli chodzi o pęknięcia, o takie rzeczy w tętnicach.
No i okazuje się, że współczesna medycyna coraz rzadziej wykrywa przyczyny naszych chorób, a tylko je zalecza. A może częścią źródeł, częścią tych, tych problemów jest właśnie woda. Może nie woda, tylko to, co woda ze sobą niesie. Wszystkie te problemy, tak? Człowiek powinien wypijać zero przecinek trzy litra na dziesięć kilogramów. Żeby cała ta fabryka wielka, biologiczno-chemiczno-elektryczna mogła działać sprawnie, trzeba wypijać, można powiedzieć, szklankę na dziesięć kilo. Ile kilogramów, tyle szklanek powinniśmy wypijać. I wtedy będzie wszystko ok. A najważniejsza woda jest rano. Żeby odpalić wszystkie procesy fizjologiczne po nocy, to nawet sześćset czterdzieści mililitrów rano przed śniadaniem powinno być wypite. Tak jak mówiłem, dziecko pięćset szklanek, żeby dwa centymetry urosło. Jeżeli byśmy wypijali dwa i pół litra wody dziennie, osoba ważąca osiemdziesiąt kilo tyle powinna wypijać, to po dwudziestu dniach ile wypijemy? dwadzieścia razy dwa i pół? pięćdziesiąt litrów, tak? Ja ważę siedemdziesiąt pięć kilo, załóżmy, że jest we mnie siedemdziesiąt procent wody. Ile to jest litrów? siedem razy siedem? pięćdziesiąt litrów wody jest we mnie. Za dwadzieścia dni wypijam tyle wody, ile jest we mnie. Co dwadzieścia dni wymieniam siedemdziesiąt procent swojego ciała. Na jaką wodę? Jaką wodą to robię? Tak? No i teraz, co w takich okolicznościach robić? Gdzie szukać rozwiązania? Jak sobie pomóc? Jaką, jaka woda jest najzdrowsza dla naszego organizmu? No bo, no bo pić musimy, tak? Tylko co? Można tam różne filtry mechaniczne stosować, węglowe. Psychologicznie działają fajnie, bo na przykład nie, ktoś ma Brity, Dafi czy jakieś tam węglowe filtry. Smak poprawią, bo chloru trochę zatrzymają, bakterie trochę zatrzymają, chemia idzie dalej. Dalej pijemy chemię, mimo, mimo stosowania tych filtrów. Więc jakie mamy możliwości? Albo pijemy dalej wodę kranową. Często po latach te rury wyglądają w taki sposób. Albo pijemy z butelek plastikowych, gdzie i ołów, bisfenol, polichlorki, konserwantem wody, chlor, fluor albo brom, tak? A jakość tej wody widzieliśmy, co ministerstwo pozwala, tak? Albo trzeba szukać innego rozwiązania. Czy, czy koniecznie akurat wody mineralne, proszę zobaczyć, trzy butelki wody mineralnej to to jest litr benzyny w obecnych czasach. A można znaleźć inne sposoby. Nie wiem, czy Państwo słyszeli o y, odwróconej osmozie, o membranach osmotycznych. Amerykanie na potrzeby wojska i kosmonautów stworzyli taki specjalny materiał, takie coś jak błona naszej komórki, gdzie mogą regulować szczeliny w tych, tych błonach do wielkości cząsteczki wody. To jest jedna z, no, no, to już jest nanotechnologia tutaj wykorzystana. Yy, czyli nie wiem, czy Państwo wiecie, że najmniejszym pierwiastkiem, tak, jest wodór, węgiel, tlen jest na ósmej pozycji, jeżeli chodzi o wielkość. Tak? Tlen i dwa wodory stanowią cząsteczkę wody. Gdyby, i teraz proszę, proszę patrzeć, właśnie D D T, tak, to co mówiłem, ten rakotwórczy związek, który został dwadzieścia lat temu wycofany, on pięćdziesiąt lat się rozkłada w przyrodzie, rozkłada się później na dwa inne, dwie inne substancje, które jeszcze przez dwadzieścia pięć lat się będą rozkładały. No i dlatego właśnie mówię, w wodach powierzchniowych go nie ma, a, a w wodach mineralnych jest, bo to sobie wszystko schodzi tam delikatnie w dół. I teraz, żeby sobie uświadomić, na przykład wracając do membrany, jaka, jaka to jest technologia, to w milimetrze, gdyby cząsteczkę wody poukładał jedną koło drugiej, mieści się jej dziesięć milionów w jednym milimetrze cząsteczek wody. A membrany są takie, że puszczają jedną, półtorej, dwie cząsteczki wody.
I teraz wygląda to w ten sposób, że cząsteczki wody i minerały, które są niewiele większe, przez membranę są w stanie się przecisnąć, a na przykład inne związki chemiczne, metale ciężkie, czyli rtęć, aluminium, arsen, ołów, tam, nie wiem, kadm, chlor, one są większe i one przez membranę nie są w stanie przejść. Tak? Czyli przez membranę przechodzi tylko woda i minerały. O, jeszcze tu pokażę taką, taką jedną rzecz. To, co tutaj widzimy, to wiecie Państwo, co to jest? To jest to tutaj. Średniej wielkości bakterii ma około pół mikrona, a szczelinka w membramie ma dwie dziesięciotysięczne mikrona. Czyli nawet gdyby się okazało, że jest skażona woda, jest informacja od burmistrza, nie wolno pić wody, bo się bakterie dostały, Escherichia coli. A ktoś ma takie urządzenie, to pytanie, czy coś takiego przepchniemy przez coś takiego. Można spokojnie pić wodę, jeżeli mamy takie urządzenie, bo tak samo jak się nie da domu przepchnąć przez ucho od igły, tak samo bakteria nie przejdzie przez membranę osmotyczną. Dla porównania, to żółte kółko to jest bakteria, pół mikronu. Wirusy są mniejsze, mają dwie dziesiąte mikrona, a to jest szczelinka w membramie, dwie dziesięciotysięczne mikrona. Czyli spokojnie można pić taką wodę bez gotowania. Dzieciom można kaszę na tym robić bez gotowania, zagrzać tylko troszkę, bo ani wirusy, ani bakterie, ani grzyby, ani larwy, pasożyty czy coś, co jest w wodzie, nic przez membranę nie przejdzie. Czyli przechodzi co? Przechodzi tylko woda, przechodzi część minerałów, czyli dlatego woda jest nisko mineralizowana, nie ma problemu z kamieniem. Kto miał problemy z czajnikiem, z żelazkiem, że się zakamieniał, osiem lat nieczyszczony czajnik, wszystko gra. Ktoś miał piasek, kamienie w nerkach, zaczyna pić taką wodę, po jakimś czasie nie ma piasku, za jakiś czas nie ma kamieni w nerkach. Samo się oczyszcza. Tak? A wszystkie związki chemiczne, toksyczne po prostu są wyrzucane z powrotem. Schemat wygląda w taki sposób, że woda idzie najpierw przez filtry mechaniczne, czyli gdyby jakieś tam jeszcze grubsze zanieczyszczenie było, iły, piaski, muły, to się zatrzymuje tutaj. Filtr węglowy to jest coś takiego jak właśnie jak mamy Daffy, Brite, tak? To jest węgiel aktywowany, czyli chlor pochłania trochę bakterie, ale chemia dalej płynie. I tak wstępnie oczyszczona woda wchodzi na membranę, tylko że membrana to nie jest filtr. Filtr to jest takie urządzenie, gdzie wchodzi woda, ta sama woda wychodzi i filtr na sobie zatrzymał trochę zanieczyszczeń. A proszę patrzeć, tutaj wchodzi jedna woda, wychodzą dwie. Czyli to, co przejdzie przez membranę, czyli woda i minerały do zbiornika, później ze zbiornika przez filtr węglowy, przez mineralizator mamy oddzielny kranik. Gotujemy zupę, ziemniaki, makaron, kawa, herbata, woda do picia. Bierzemy sobie już wodę. Już nie kupujemy wody w plastikach złych i kiepskiej jakości, tylko sobie bierzemy swoją wodę z czystą. A cała chemia, która nie przejdzie przez membranę, bo się nie zmieści, z częścią wody wraca do kanalizacji. I poza destylacją jest to na razie jedyny sposób na świecie, żeby wyrzucić chemię z wody. Czyli to, co nas truje, bo woda ma nas oczyszczać, a jak ktoś nie ma takiego systemu, niestety woda go teraz zanieczyszcza. Więc jak go woda zanieczyszcza, to czym się oczyścić? Nie ma rozwiązania. I tu specjaliści się wypowiadają, że praktycznie w obecnych czasach y, tylko urządzenia osmotyczne potrafią skutecznie usunąć wodę, z wody toksyczne substancje właśnie chemiczne.
Dlaczego zakłady wodociągowe tego nie robią? Dlatego, że ta woda, która wpływa do naszego domu, to tylko jeden procent tej wody jest do konsumpcji. A resztę to do mycie, pranie, gotowanie, ubikacja. Najwięcej wody idzie do toalety, trzydzieści trzy procent tego, co wchodzi do naszego domu. Więc dla jednego procenta nie będą czyścić całej wody. A to jest tylko to, co wchodzi do domu. A ile wody idzie do przemysłu? Jak się policzy to, co wychodzi z wodociągów, to tylko zero przecinek trzy procent tego, co wypływa z wodociągów, jest konsumowane. Więc nikt tej wody czyścił w taki sposób nie będzie, bo to były straszne koszty i mało kto by sobie na wodę pozwolił. Więc jedynym sposobem jest na to, żeby mieć czystą wodę, trzeba ją oczyścić przed konsumpcją. Od zarania dziejów właśnie woda była takim cennym płynem służącym do oczyszczania naszych, naszych organizmów. Dzisiaj sama musi być oczyszczona, by zapewnić nam przeżycie. W takich czasach niestety żyjemy. Michał Tombak powiedział, że jeżeli ktoś nie docenia znaczenia wody, którą spożywa, to tak jakby świadomie rujnował swoje zdrowie i skracał swoje życie. Najlepszym sposobem na wydłużenie życia jest go nie skracać, czyli nie zatruwać organizmu. Im mniej się zatrujemy, tym mniej siły i środków trzeba, żeby to później naprawiać. Ta woda potrzebna jest wszędzie i do wszystkiego. Gdzie nie popatrzymy, jeżeli chodzi o kuchnię, o, o, o przygotowanie posiłków, no to wszędzie tej wody jest potrzebne całe mnóstwo. I tak mówię, w czajnikach, w żelazkach, w nerkach nie ma kamienia po jakimś czasie, bo ta woda jest po prostu nisko mineralizowana i wszystko wraca do, do normy. Jak to wygląda? To urządzenie standardowe wygląda w taki sposób, że jest skrzyneczka i, i zbiornik. U mnie w domu to wygląda tak, że pod zlewozmywakiem, bo tam jest najlepiej, żeby się zasilić do wody i żeby wyrzucić tą chemikalię z powrotem do kanalizacji. Czyli w zbiorniku czysta woda, tu się to wszystko czyści, na zbiorniku, na, na tym, na zlewie mamy dodatkowy kranik i z tego kranika przy, przygotowujemy wszystkie posiłki. Już gotujemy ziemniaki nie w wodzie chlorowanej, czy makaron, czy ryż, czy zupę, czy kawę, tylko już bierzemy wszystko z, tej, z tego małego kranika, żeby mieć czystą wodę, żeby nas ta woda oczyszczała, a nie zanieczyszczała. Człowiek zdrowy ma tysiące marzeń. Chory? Tylko jedno. Więc jeżeli chcemy poprawić jakość swojego życia, to proponuję zacznij od wody kropka p l. Tam jest więcej szczegółów. Życzę owocnych przemyśleń, dobrych decyzji i do zobaczenia w przyszłym roku. Dziękuję ślicznie.